Siema, z tej strony BloodSword. Nagrywamy sobie zadymę Mortisem, zagramy sobie od razu. No, wbijam wszystkie postacie na 14 rangę, a potem na 15. Hej. Co porobił? Messi, głupek, strzela <laughs> słupek. No nie, nasz jest głupi. Brawo, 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 brawo. Nie, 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 no, no już. Nie, zaciąłem się o tą jedną, a kurde. <clears throat> Widzieliście, że się zaciąłem o ten słupek. Można to w ogóle tak nazwać? Bo już nie wiem. No nie, ej, no znów to samo. <clears throat> Lecę, próbuję wyjść sobie, a to nagle mnie coś zacina, halo. Kuźwa. W końcu. Dobra, przegraliśmy to, bo się nie zrespiłem w czas. Dlatego jak gracie z takim Messim Penem, no to nie polecam z nim grać, bo on od razu <clears throat> nie gra. Stracicie bramkę, to dopiero se gra. I przegrywamy. Spitalajmy, spitalajmy, ale ty bij trochę. <clears throat> Chłop może bić po 1500, a on nic nie bije. No facet lama. No podaj to, no podaj tutaj. Nice, dobry, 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 dobry style. Dobry, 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 dobry style. Dobra, udało się to zrobić. Teraz, teraz strzelaj, strzelaj, typie, brawo, pro 999333 strzela gola na 1-0. <clears throat> Dobra, poczekajmy chwilę. Nie! Nie! No nie, no przecież widzieliście to, no kurde, powinienem to trafić, a to nie trafiłem. Niszczmy ich. Niszczmy ich. Niszczmy ich.
Nice, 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 nice. Lecimy z tym. Leci do bramki swojej. Gdzie ta piłka? A, ten lamus se wziął. Dobra, Pro 9333 miał farta, że wziął. No i wita 8 pucharków. Dobra, zagramy sobie może solówkę. Co wy na to? Może nick. Nie no, <clears throat> tutaj bym może się przydał. Może, czemu ja tak dużo mówię może? Dobra, lecimy z panem Ricochetem. Rico, Rico. O kurde. Jakby co, to koło mnie jest moja siostra. I jakby były jakieś odgłosy dziwne, to sorki za nią. Tylko ona jest niewychowana. <laughs> Ale go jedziemy, ale go jedziemy, ale go jedziemy! Pojechaliśmy z nim jak z ciepłym masełkiem do mycia garów. Sru tu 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 tu. Tak. Ja ciebie walnę. Nie! Głupi, głupi. <clears throat> Widzicie, niewychowane to dziecko.
Odezwał się wychowany.
Widzicie, komentuję mój odcinek. Napiszcie hashtag. <clears throat> Macie siostrę. Jak ktoś ma siostrę, to niech napisze hashtag siostra. No to więc. <gasps> No ty chemidle ludzki! Jo! Nagrane to jest, nagrane to jest, nagrane to jest! El Primo is lama. El Primo is here lama. Lama totalna. Jak on lami. Dobra. Dobra, dobra. No chodź tutaj. Jaki spryciarz! Co? Ej, co ten typu teraz porobił? Wziął se, rzucił tam, kiedy szłem. Wytyfy. Czyżby cheater? A może nie?
Pozdrawiam mamę.
No nie, no odezwała się. Jak się by się pytali, czemu ona tu jest, to gra w FIFA, którą kupiłem za własne pieniądze. A że ona jej nie stać na FIFA, bo zarabia tylko, no to widzicie.
Widzicie, jaki to problem jest. Jak się ma zarabiającą siostrę, a ta nie chce ci kupywać fify, tylko ty se sam musisz kupić.
Nie zarabiam pieniędzy, bo nie pracuję.
Ma 18 lat. No, widzicie. Ma 18 lat.
O Jezu.
No 19 już i powiedzmy szczerze mówiąc. Ma chłopaka, ma wszystko, ale nie zapracuje. <laughs> Leń zasrany. Otworzymy jeszcze jedną sobie skrzyneczkę dzisiaj. Czyżby tu była nowa postać? Dobra, uwaga, uwaga. Jak tu będzie Frank, to pierwszy raz przeklnę w odcinku, ok?
Nie. Piszcie mu, że nie okej.
Nie ma. Nie ma tej postaci. Ależ 5 gemów zdobyte na easy. 5 gemów. Stać mnie na coś? Nie. Siostra, kupisz mi 630 gemów?
Nie.
<laughs> Bo wie, ile to jest. A wcześniej powiedziała, że tak, tak.
Nic mu nie mówiłam, nic mu nie kupię.
No, słyszeliście. Nic nie słyszeliście właśnie. <laughs> Dobra. 600 ranga na Dynamike'u i 8 level. Level 8. Za chwilę 9 i wymaksowany będzie Dynamike. Prawie. Typo na lewo skręt. XD, typo na lewo skręt. No bijcie się.
Nie śmiej się jak małpa.
Jaki ja szczyl jestem mały. On myślał, że już... O! Zabiłem go! Uda mi się uciec! A tu jednak nie.
Kto ma 5 bramek w FIFA?
A tu jednak nie.
Powiedz swoim widzom, kto ma 5 bramek.
Nie. Jezu, odzywa się na odcinku. A mówiłem jej, nie odzywaj się na odcinku, kiedy nagrywam, bo to będzie wszystko złe. Nie, ona się będzie odzywać, bo jest starsza i bardziej gnojowata.
To sławna.
17 osób mi tylko ogląda, kobito. Ty jakbyś miała być sławna, to 100 by musiałoby mnie. Pewnie każdy już płacze, że...
Teraz każdy cię zaobserwuje, bo ja jestem na filmach.
Bo ty taka jesteś niesławna.
Bo jestem na filmach.
Ta na filmach.
A jakbyś pokazał swoją twarz, to by cię jeszcze więcej osób zaobserwowało.
Ta, może od razu pokażę poniżej pasa, wiesz?
Super, to to nagrywasz.
No co, no mówię ci prawdę tylko. Bo ty nie umiesz, mówiłem, żebyś się nie odzywała na tych odcinkach, a ty się jak zwykle odzywasz.
Dobra, bo dasz zaraz tytuł pod tytułem Kłócę się z własną siostrą.
Idiotką.
Q&A nagraj, niech ci pytania widzowie zadają.
No ja pytałem się o pytania, ale nie chcieli mi wysłać.
No to jak nie, no to nie. Myślałem, że mają jakieś pytania do ciebie.
Dobra. Nasza trójka świętych. Jak widzicie. Czyści cały teren. No i fajnie. Zabijcie go jak szczyla. +1, 610. Zagramy jeszcze raz. Kurde, ale był taki fajny team, tylko ja musiałem sam wejść w te krzaki. Trzy skrzyneczki. Ej, dajcie mi je. Odwal się, El Primo. Nie wiesz, że... No jaki idiota! Jaki idiota! Jak się dowiem, jak ma tylko ten w niku, to po prostu... No czekaj, dziennik bitew. Nie, to nie ta. No i gdzie jest ta? A nie znajdę tego. Ale widzieliście, co typ zrobił? Zamiast się ze mną zasojuszować i wygrać to, to on mnie zabił i pewnie jeszcze zdeda, bo jest taką lamą, że nie umie grać. Dobra. Ała. Ała. Panie, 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 plasę tu pana tu, żeby pan przyszedł, a nie jak gównia się zachowywać. Ulala. O ty! Widoka, panie! Panie, ja nie. Czekaj, ja sprawdzam te kroki? No daj sojusz, głupi.
Sorry, musiałam.
Nie musiała, bo to natura jej każe.
Ale mogę co innego zrobić.
Co niby może zrobić?
Zepsuć ci odcinek.
Dobra, dobra. Trzech zadymiarzy, sojusz. Odkryjmy tego ostatniego, bo my mamy razem wspólne siły. Zróbmy tak, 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 tak.
Musimy wejść tam, a ja nie lubię wchodzić. Dobra, weź się ten małpa. Uuu, ugrane! 360 jest ugrane! 360 jest ugrane. I nice. No i widzieliście, jaki prosty dla mnie jest. Kurde. <laughs> Śmieję się jak dziwne dziecko. <clears throat> Czekaj, czekaj, czekaj. Balizok to jest ham. Balizok to ham. Dzisiejsze 26 ten. Dobra, zagramy ostatnią gierkę. No i kończymy ten odcinek. No i wrzucamy o 15 ten odcinek, jak powinno być aktualnie. Bibi, moja koleżanka, nie lubi mnie za bardzo bić, bo wie, że dostałaby lanto, jakiego jeszcze nigdy nie dostała. Coś tam moja siostra gada pod uchem, ale nie chcę mi się tego komentować. H. H i H. Dwie skrzyneczki, jaki ktoś mógł to zostawić, takie piękne dwie skrzyneczki. Te dwie skrzyneczki mogą mi wygrać całą gierkę. Ktoś zultował. Kto był taki zły, że ultuje? No Co ty robisz? Czemu siostra przeklinasz? Jak to słyszeliście, to przepraszam. Family content. Family friendly content. Jezusiu, ale mnie wkurza ta sister. Jeszcze jest na odcinku, będzie sławna. To jeszcze coś tam gada pod tym uchem swoim.
Ja się nie odezwałam, nikt nie wiedział, że jestem na odcinku.
No i tak było dobre.
Nie.
O tak.
Zaprosiło ich na mojego Instagrama.
To sobie podaj najpierw swojego Instagrama.
Podłoga Patuska 12. Patuska, przepraszam. Podłoga. Jeszcze raz powiem.
No.
Podłoga. Patuska 12. Podłoga. Dziękuję.
No, słyszeliście. A jak nie, to tym lepiej.
Możesz napisać tą nazwę w opisie. Dziękuję.
Ja nie piszę, ja daję tylko linki. Oj, widać, że się nie zna.
Wszystkich nowych obserwatorów nagradzam lajkami.
Nagradzam lajkami, które nigdy nie miałam.
Ja lajkuję wtedy zdjęcia.
Druga ranga, znaczy drugie miejsce. Easy winek.
Patrz, ci nie działa. Milion razy trzeba kliknąć, żeby podał plik.
<sighs> Kobita.
I śmiać też nie można.
Dobra, tabela wyników. Zobaczcie, lokalne.pl PL, PL. Tak, bierzemy lokalne.pl. Zadymiarzy bierzemy, zadymiarzy. I bierzemy Dynamike'a. Jestem 641 w topce, żeby wbić topkę number one. <laughs> To trochę muszę mieć tych pucharków od 700. Brakuje mi do takiego topowego tylko 55 pucharków. Dobrze liczę? Tak, dobrze liczę. A Sandy 300 pucharków. Przecież jakbym miał Sandy, to ja 300 to bym sobie wbił, nie wiem, w godzinkę może maksymalnie. A pierwsza topka... Ło, 900! 900, dobra. Dobra. Kończymy ten odcinek. Do zobaczenia. Bye, bye.